Look, I've never done this before.
Nigdy tego przedtem nie robiłem.
I just want you to know I'm not into searching for my inner child or finding out about my disappointment in my mother.
Musisz wiedzieć, że nie bawią mnie wspomnienia z dzieciństwa czy powody depresji mojej matki.
Mommy.
Mamusia.
Mommy?
Go ahead and wipe your eyes.
Proszę kontynuować, oficerze. Pewien tajniak, Charlie Mayo, ma właśnie podjąć się ostatniego zadania w swojej karierze.
Tonight, you're busting a mafia assassin.
To nas zaprowadzi do mafijnego zabójcy.
The guy's the Jeffrey Dahmer of his men.
A Jeffrey Dahmer i jego ludzie? Potrzebna mi jest forsa, żeby wyleźć z tego cholernego dołka. I chciałby się trochę zrelaksować.
I'm gonna give you a stronger prescription.
To silny środek.
Only take one of these about an hour before the meeting.
Jak nie chcesz umrzeć, bierz tylko jedną pastylkę godzinę przed spotkaniem.
You don't want to pass out. Let's get this party rolling.
Jesteśmy na dobrej drodze.
Uh, bring some Cristal.
I'm very good at reading what's in a person's eyes.
Świetnie czytam w oczach.
What did they say?
I co tam widać?
They say you're sleepy.
Że jesteś śpiący.
Maybe you got that weird sleeping disease.
Może to śpiączka? Nie tylko senność?
Narco sleepy.
A tak naprawdę potrzebny mu kontakt międzyludzki.
Take it easy. So where you from?
Spokojnie. Skąd pan jest? Z Irlandii.
Ireland. Top of the morning to you.
Irlandia. Piękny kraj.
Put your hand on the table, I won't say it again.
Ręka na stół, nie będę powtarzał.
Paper.
Masz gazetę, a sąsiada puść.
Let the neighbor go.
Sports page here?
All I really want to talk about is this amazing woman I met.
Jest rubryka sportowa? Chcę porozmawiać o wspaniałej kobiecie.
What do you say, handsome?
Co powiesz, przystojniaczku, że ktoś na górze mnie polubił?
I think somebody up there likes me. She's great. Uh, she took me out on a date last night.
Jest szalona. Zabrała mnie w nocy na randkę, pierwszą od miesięcy.
Night out for the first time in months.
Miałem dreszcze.
I had fun.
Liam Neeson?
Hello.
Słucham.
Hello. I want you to get control of that anger.
Oliver Platt? Masz zapanować nad gniewem. I Sandra Bullock?
You think I'm just a nut?
Uważasz mnie za wariatkę? Tak.
But am I an attractive nut?
Ale atrakcyjną.
Extremely. Who is she?
Niezwykle.
Where'd you meet her?
Kim ona jest?
Does she know what you do?
Wie, czym się zajmujesz?
No, no.
Nie. Ale mam zamiar jej powiedzieć.
But I'm thinking of telling her.
Charlie Cykor.
<laughs> What are you doing? No, no!